W zadaniu trzydziestym trzecim mamy zadanie dotyczące geometrii. Trójkąt równoboczny A B C ma pole równe dziewięć pierwiastków z trzech. Prosta równoległa do boku B C przecina boki A B i A C odpowiednio w punktach K i L. Trójkąty A B C i A K L są podobne, a stosunek długości boków tych trójkątów jest równy trzy drugie. Oblicz długość boku trójkąta A K L. I zacznijmy sobie od rysunku, który nam pomoże w zrozumieniu tego zadania. Musimy narysować trójkąt równoboczny. Postaram, aby to był, o, oczywiście trójkąt równoboczny A B C i musimy podpisać nasze wierzchołki A, B i C. Pamiętajmy, że nasz trójkąt jest równoboczny, więc zapiszę warunek, że bok, długość boku A B to się równa długość boku B C i to się równa długość boku C A. I ten trójkąt ma pole, też zapiszę tę daną, pole równa, równe dziewięć pierwiastków z trzech. I tyle mamy danych dotyczących tego trójkąta. Następnie mamy narysować prostą, która jest równoległa do boku B C, czyli musi być równoległa do boku B C, która przecina boki A B i A C. Czyli tutaj narysuję prostą równoległą do boku B C i rzeczywiście ta prosta przecięła bok A B i A C. I teraz tak, punkt, gdzie przecina ta prosta A B, to będzie punkt K. I tu, gdzie prosta przecina bok A C, to będzie punkt L. I jeszcze mamy jedną daną, że stosunek długości boków tych trójkątów jest równy trzy drugie. W treści jest zapisane, że trójkąty A B C, czyli pierwszy jest trójkąt A B C, czyli najpierw musimy wziąć bok z trójkąta A B C, czyli z tego większego, do boku tego trójkąta mniejszego i to ma nam dać trzy drugie. Też jeśli musimy, te trójkąty są podobne, więc ten mały trójkąt też jest równoboczny. Czyli też wszystkie te boki muszą być równe. Mogę też to tutaj zapisać, że długość boku A K to musi być długość boku K L i to musi być to samo co L A. I teraz jeszcze zapiszę ten właśnie warunek z tym stosunkiem tych boków. Wybiorę sobie tak, jakiś jeden bok, bo wiem, że i tak wszystkie boki w tych trójkątach są takie same. Więc wybiorę pierwszy bok, czyli niech będzie A B, tego dużego trójkąta, do jednego jakiegoś boku tego mniejszego, niech będzie to A K. I to ma nam dać trzy drugie. Czyli to jest ostatni warunek wyczytany z tego zadania.
I musimy zacząć od któregoś z tych warunków. Zacznijmy od tego pola, dlatego że to jest trójkąt równoboczny. I jak zobaczymy w karcie wzorów, mamy wzór na pole dla trójkąta równobocznego. I ja tutaj ten wzór zapiszę. Pole dla tego trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery, gdzie a to jest długość boku tego trójkąta. I my, mając pole, to możemy przyrównać ten nasz wzór do dziewięć pierwiastków z trzech, co też teraz uczynię. A kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery równa się dziewięć pierwiastków z trzech. I widzę, że dostałem równanie o jednej niewiadomej, o niewiadomej a, a nasz a to jest długość boku trójkąta równobocznego, tego większego. Widzę, że po obu stronach znajduje się pierwiastek z trzech, więc mogę podzielić przez pierwiastek z trzech lub od razu skreślić te pierwiastki z trzech, ich już nie będzie. I następnie pomnożę przez cztery, bo oczywiście chcę a wyznaczyć, więc tej czwórki chcę się pozbyć ze strony lewej. Czyli razy cztery będzie a kwadrat równa się dziewięć razy cztery, czyli trzydzieści sześć. Żeby dostać a, muszę obustronnie spierwiastkować. Czyli a to się równa pierwiastek z trzydziestu sześciu to jest sześć. I tutaj będzie tylko i wyłącznie dodatnie rozwiązanie, bo oczywiście gdyby to było zwykłe równanie, musielibyśmy zapisać, że a równa się sześć lub a równa się minus sześć, dlatego że minus sześć do kwadratu to też jest trzydzieści sześć. Ale wiemy, że my liczymy długość boku, a długość boku nie może być ujemna, więc my zapiszemy tylko i wyłącznie to dodatnie rozwiązanie. I co nam z tego wynika? Wynika nam z tego, że długość boku A B to jest właśnie sześć. No bo nasz bok A to był bok dłuższy, większego trójkąta równobocznego, czyli na przykład to jest długość A B. Jeśli już to mamy, więc widzimy, że możemy przejść do naszej drugiej zależności, gdzie będziemy mieć tylko jedną niewiadomą, czyli bok A K. Nieco przekształcimy tylko to, to równanie. Możemy na krzyż pomnożyć. Pomnóżmy sobie na krzyż, czyli trzy razy A K to się równa dwa razy A B. Pomnożyłem na krzyż, tak jest najprościej, jeśli mamy dwa ułamki przyrównane do siebie. I teraz z tego równania chcę wyznaczyć A K, bo też pamiętam, że A B to jest sześć, bo to wyznaczyłem poprzednio, więc ja tą wartość znam. Czyli teraz zapisuję, podstawiam właśnie pod bok A B tą szóstkę. Czyli trzy boki A K to jest dwa razy sześć, czyli dwanaście. I teraz, aby wyznaczyć bok A K, muszę podzielić przez trzy. I dostanę, że bok A K to jest cztery. I to jest nasze rozwiązanie, bo mieliśmy obliczyć długość boku trójkąta A K L, czyli tego mniejszego, który nam powstał. Wiemy, że to jest trójkąt równoboczny, każdy bok jest taki sam, więc wyznaczyliśmy akurat A K, więc wiemy, że każdy jest i tak e, taki sam bok. Czyli długość boku tego mniejszego trójkąta jest cztery. Możemy sprawdzić, no większego było sześć, więc wszystko nam się zgadza z rysunkiem, bo też warto sobie sprawdzić, jeśli to jest geometria i coś możemy wyczytać z rysunku, zawsze warto sobie to sprawdzić. Dzięki za obejrzenie filmiku. Zachęcam do oglądnięcia innych filmików, dodania łapki w górę i subskrypcji, co motywuje mnie do wrzucania coraz większej ilości takich filmików.